Witajcie, dzisiaj zabiorę Was w podróż przez niezwykle złożone i emocjonalne tematy, które dotykają naszego codziennego życia, relacji międzyludzkich oraz wpływu współczesnych technologii na nasze poczucie własnej wartości. W tym filmie opowiem Wam o doświadczeniach, jakie niejednokrotnie miały miejsce na ulicach naszych miast, o interakcjach, które dla wielu z nas stały się bolesnym przypomnieniem, że mimo postępu i rozwoju wciąż musimy zmagać się z uprzedzeniami i stereotypami. Przez cały czas trwania filmu postaram się przedstawić Wam każdą z tych historii w sposób pełen szczegółów, opierając się nie tylko na osobistych doświadczeniach, ale również na wynikach badań naukowych i analizach ekspertów, aby każdy, zarówno dorosły, jak i młodszy widz, mógł czerpać z tego materiału wartościową wiedzę i inspirację do refleksji. Na początku przytoczę historię, która miała miejsce podczas zwykłego spaceru po zatłoczonych ulicach miasta. Wyobraźcie sobie, że decydujecie się na krótki spacer, licząc na odrobinę spokoju i oderwania od codziennych problemów. Niestety w trakcie tej pozornie spokojnej przechadzki wielu z nas doświadcza sytuacji, które odzwierciedlają głęboko zakorzenione problemy społeczne. Osobiście była świadkiem lub ofiarą serii zaczepień, które miały miejsce na ulicy. Mężczyźni, podchodząc do mnie i innych kobiet, wyrażali swoje poglądy, które często były nacechowane brakiem szacunku i uprzedzeniami. Co więcej, niektóre z tych komentarzy sugerowały, że kobiety reagujące na takie zaczepki nie powinny być traktowane poważnie. Ten fakt tylko pogłębia frustrację i poczucie niezrozumienia, zarówno wśród nas, kobiet, jak i społeczeństwa, które zdaje się tolerować tego rodzaju zachowania. Wiele badań socjologicznych potwierdza, że tego typu interakcje na ulicach są nie tylko symptomem głębszych problemów kulturowych, ale także odzwierciedleniem stereotypów, które utrudniają budowanie zdrowych relacji międzyludzkich. Warto pamiętać, że chociaż reakcje na takie sytuacje mogą być różne, nie powinniśmy generalizować i przypisywać negatywnych cech całej grupie. Każda osoba jest inna i każda interakcja zasługuje na indywidualne spojrzenie. Przechodząc dalej, chcę poruszyć temat frustracji związanej z relacjami. W naszych codziennych interakcjach często spotykamy się z niedojrzałymi komentarzami i uproszczonymi ocenami, które potrafią bardzo zranić. W jednym z wywiadów wiele kobiet podkreślało, że choć nie chcą żywić nienawiści do wszystkich mężczyzn, to jednak działanie kilku jednostek, które swoim zachowaniem naruszają granice dobrego smaku i szacunku, sprawia, że trudno jest im odnaleźć zaufanie w relacjach interpersonalnych. Współczesne badania psychologiczne wskazują, że takie doświadczenia mogą wpływać na długoterminowe poczucie bezpieczeństwa i samoocenę. Krytyka społeczeństwa wobec stereotypowego postrzegania mężczyzn jest ważnym tematem, ponieważ każda relacja powinna być oceniana na podstawie indywidualnych doświadczeń, a nie schematów czy utartych schematów myślowych. To właśnie ta potrzeba indywidualnego podejścia i otwartość na różnorodność doświadczeń powinna stać się fundamentem budowania zdrowszych i bardziej empatycznych relacji. Kolejnym etapem naszej podróży jest świat mediów społecznościowych, który zrewolucjonizował sposób, w jaki postrzegamy życie prywatne i zawodowe. Weźmy na przykład Molly Rader, popularną influencerkę na TikToku, która stała się rozpoznawalna dzięki swoim filmom o życiu randkowym.
Molly opowiada o swoich nieudanych spotkaniach, o trudnościach, jakie napotyka w aplikacjach randkowych, a jej filmy szybko zyskują na popularności. Jednakże mimo tej popularności wiele komentarzy sugeruje, że treści prezentowane przez Molly mogą być mocno wyreżyserowane i kreowane wyłącznie dla zwiększenia oglądalności. Warto tu przytoczyć wyniki badań nad autentycznością w mediach społecznościowych, które pokazują, że widzowie coraz częściej są świadomi manipulacji obrazem rzeczywistości i potrafią odróżnić szczere doświadczenia od przemyślanych scenariuszy. Platformy takie jak TikTok zmieniają dynamikę relacji i sposób komunikacji, ale jednocześnie niosą ze sobą wyzwania związane z weryfikacją autentyczności i zaufaniem do przekazywanych treści. To właśnie ta dwoistość. Z jednej strony ogromna możliwość dotarcia do szerokiego grona odbiorców, z drugiej jednak ryzyko utraty kontroli nad własnym wizerunkiem stanowi temat, który warto zgłębiać z różnych perspektyw. Nie możemy również pominąć kwestii finansowych, które coraz częściej stają się przedmiotem dyskusji w kontekście pracy twórców internetowych. Molly, jako osoba aktywnie działająca na TikToku, otwarcie przyznała, że doświadcza problemów związanych z opóźnieniami w wypłatach. Ta sytuacja, choć może wydawać się drobną niedogodnością, w rzeczywistości odbija się na jej poczuciu bezpieczeństwa finansowego i budzi pytania o transparentność i stabilność platform społecznościowych. Co więcej, pojawiły się informacje, że jej konto mogło zostać zhakowane, co jeszcze bardziej komplikuje sprawę i pokazuje, jak ważna jest ochrona danych osobowych oraz bezpieczeństwo w sieci. Eksperci do cyberbezpieczeństwa podkreślają, że tego typu incydenty mogą mieć poważne konsekwencje nie tylko dla indywidualnych twórców, ale również dla całej społeczności użytkowników. Dlatego niezmiernie istotne jest, aby platformy inwestowały w odpowiednie zabezpieczenia. W miarę jak Molly decyduje się na pełnoetatowe zaangażowanie w tworzenie treści, pojawiają się kolejne pytania o sens i kierunek kariery. Wielu z nas zastanawia się, czy warto ryzykować stabilność tradycyjnych zawodów, takich jak nauczanie, na rzecz pracy w dynamicznie zmieniającej się branży mediów społecznościowych. Badania rynku pracy wskazują, że praca w sektorze kreatywnym może być niezwykle satysfakcjonująca, ale jednocześnie niesie ze sobą wiele niepewności, zwłaszcza jeśli chodzi o stabilność finansową. W kontekście tego dylematu Molly staje się przykładem osoby, która mimo sukcesów musi zmagać się z codziennymi wyzwaniami zarówno w sferze zawodowej, jak i osobistej. Jej doświadczenia pokazują, że za błyskiem popularności kryje się wiele wyrzeczeń, trudnych wyborów i nieustannego balansowania między pasją a koniecznością utrzymania się na powierzchni w nieprzewidywalnym świecie online. Poruszając temat polityki, Molly nie omieszkała również wypowiedzieć się na temat wpływu decyzji politycznych na życie kobiet, zwłaszcza w kontekście dostępu do usług zdrowotnych. Jej obawy, choć osadzone w osobistych doświadczeniach, trafnie oddają szerszy problem, z którym boryka się współczesne społeczeństwo. Polityka, mimo że często postrzegana jako dziedzina oddzielona od codziennych spraw, ma ogromny wpływ na jakość życia każdej jednostki. Liczne badania społeczne pokazują, że polityczne decyzje Dotyczące np. ochrony zdrowia, edukacji czy praw obywatelskich bezpośrednio wpływają na nasze samopoczucie i poczucie bezpieczeństwa. Molly, mówiąc o tych zagadnieniach, pokazuje, że każdy głos, każda opinia i każda decyzja ma znaczenie, niezależnie od tego, czy jesteśmy młodzi, czy starsi, czy dopiero zaczynamy swoją przygodę z życiem, czy mamy już za sobą bogate doświadczenie. Oczywiście, nie sposób pominąć osobistych zmagań i trudności, które towarzyszą życiu każdej osoby. Molly otwarcie mówi o swoich wyzwaniach emocjonalnych, w tym o bólu związanym z utratą matki, co wpłynęło na jej relacje i ogólne samopoczucie. Tego rodzaju doświadczenia, choć niezwykle bolesne, są jednocześnie ważnym punktem odniesienia dla wielu osób, które przeżywają podobne tragedie. Współczesna psychologia podkreśla, jak istotne jest szukanie wsparcia zarówno wśród najbliższych, jak i profesjonalnej pomocy, aby móc poradzić sobie z trudnymi emocjami i odzyskać równowagę psychiczną. W kontekście tego tematu warto wspomnieć o licznych badaniach, które potwierdzają, że regularne korzystanie z pomocy psychologicznej może znacząco poprawić jakość życia i pomóc w przezwyciężeniu trudnych chwil. Na koniec chciałabym, abyście wynieśli z tego filmu jeden bardzo ważny komunikat. Niezależnie od napotykanych problemów i trudności warto zawsze dążyć do większej empatii i zrozumienia w relacjach międzyludzkich. Każdy z nas, niezależnie od wieku, doświadczeń czy pozycji społecznej, zasługuje na szacunek, zrozumienie oraz wsparcie. Niezależnie od tego, czy jesteś dzieckiem, młodzieżą czy dorosłym. Twoje uczucia i doświadczenia mają znaczenie, a każda przeszkoda, nawet ta najbardziej bolesna, może stać się początkiem nowej drogi do lepszego jutra. Wspólnie poprzez wzajemne wsparcie i otwartość na rozmowę możemy stworzyć społeczeństwo, w którym miejsce jest dla empatii, autentyczności i wzajemnego szacunku. Dlatego zachęcam Was, abyście nie bali się dzielić swoimi historiami, poszukiwać pomocy i przede wszystkim wierzyć, że każdy trudny moment może stać się fundamentem do budowania zdrowszych relacji i bardziej zjednoczonej społeczności. Dziękuję Wam za poświęcony czas i uwagę. Mam nadzieję, że ten film zainspiruje Was do refleksji nad własnymi doświadczeniami i zmotywuje do podejmowania działań, które przyczynią się do poprawy naszej wspólnej rzeczywistości. Zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału oraz dzielenia się swoimi spostrzeżeniami. Każdy głos się liczy, a razem możemy budować lepszą przyszłość opartą na zrozumieniu i wsparciu. Pamiętajcie, że każda rozmowa, każde słowo empatii ma moc zmieniania świata na lepsze, a każdy z nas jest ważną częścią tej zmiany. Zapraszam Was do dalszej podróży przez świat pełen wyzwań, ale również niesamowitych możliwości, bo w końcu niezależnie od wszystkiego, każdy z nas zasługuje na szansę na lepsze, bardziej autentyczne życie.